Zwykły dzień, poranek, łyk zbożowej kawy. W tym momencie jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, co zobaczę, jak dzisiaj przyjadę skuwać ściany. Moja farma wygląda jak krater jebany. Dzik, skurwysyn, zorał mi pole. Zorał je tak mocno, że ja pierdolę. Byłoby to spoko, gdybym sadził owies, ale ja nie jestem rolnikiem.
Dziku, po kiego chuja to ryłeś? Powiedz!
Ani śladu dzika w okolicy. Rozjebał mi matoł, hektar krwawicy. Jak go spotkam na mieście w ciemnej alejce, powieszę go za jaja, nie będzie rył więcej. Niemoc mnie ogarnia, bracie, gdy widzę efekty dzika pracy. Nie przyjdzie cwaniak wtedy, kiedy jestem, tylko tchórz jebany wpada po 20. Wie dobrze skurwel, żebym go dojechał, grabiami, siekierą albo taczką rozjechał. Największe kurestwo to ryć me hektary, gdy nie ma mnie blisko, to nie do kurwa wiary. Dzik, skurwysyn, zorał mi pole. Miałem trawę i spokój, a mam dziury i niedolę. Od tej chrumkającej kurwy już mnie boli bania. Kupię kałacha i rozstrzelam drania.